Witam Cię bardzo serdecznie w Święto Trzech Króli. Dzisiaj temat jest właściwie dość obszerny, więc postaram się skupić na różnych jego aspektach. Będziemy mówili o tym, co oznacza środowisko zasadowe dla funkcjonowania komórki i co znaczy tak właściwie to odkwaszanie, co to jest środowisko alkaliczne w odniesieniu do chorób i różnych kwestii bólowych. No bo już chyba wiesz, że ból to jest wołanie komórki pomocy, pomocy. Ja się nazywam Joanna Manikowska, prowadzę bloga Zielony Detox, a dzisiaj jest pigułka wiedzy. Jeżeli wpiszesz w komentarzu odkwaszanie, alkaliczne środowisko, poleci do Ciebie PDF z 85. chyba już pigułką wiedzy. Jeżeli chodzi o te tematy związane z odkwaszaniem, alkalicznością, ja zawsze staram się do nich podchodzić tak delikatnie, dlatego że one z naukowego punktu widzenia są bardzo dużym skrótem myślowym. To znaczy, że chodzi tak naprawdę o to, jaka ilość minerałów, tak zwanych zasadotwórczych, znajduje się w naszym organizmie. Bo jest tak, że do funkcjonowania naszego organizmu potrzebujemy jakichś tam zasobów. I jeżeli mało tych minerałów zasadotwórczych mamy w organizmie, to one są ściągane z różnych organów, na przykład z kości, z tkanek. I tak naprawdę to środowisko kwaśne i zasadowe jest takim troszeczkę intelektualnym uproszczeniem, ale chodzi o to, żeby dostarczyć organizmowi wszystkiego, czego będzie potrzebował do budowania czy komórek, czy danych tkanek, czy odbudowywania różnych rzeczy. Bo wiecie, że każda komórka ma swój taki czas przeżycia, po którym musi zostać zastąpiona przez nową. Ona się po prostu zużywa. I faktycznie jest tak, że jeżeli komórka znajduje się w bardzo dobrym środowisku, bo nie wiem, czy wiecie, ale komórka, jeżeli ona coś je, to nie ma takiej miseczki jak my, z której zjada pożywienie, ale ona znajduje się w takiej wodnistej cieczy. I w tej wodnistej cieczy znajdują się substancje, którymi ona się odżywia. I one przenikają przez tą wodnistą, czy z tej wodnistej cieczy do wnętrza komórki na zasadzie transportu. Ten transport może być razem z jakąś inną substancją, może być jedna substancja wychodzi, druga wchodzi. Są różne rodzaje takich pomp transportujących to wszystko przez błony komórkowe. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje w tej przestrzeni naokoło komórki, to jest bardzo ważne, jakie tam jest środowisko. Tak samo nam się lepiej oddycha, jeżeli jest czyste, świeże powietrze, jeżeli jest piękny dzień słoneczny, a gorzej nam się oddycha, jeżeli powietrze jest takie przyciśnięte, jeżeli jest na przykład mgła. Tak samo jest z tą komórką. Jeżeli to środowisko naokoło niej jest czyste, przejrzyste, dobrze nawodnione, to jej się dobrze odżywia, jej się też dobrze oddycha, bo ta wymiana tlenowa też tam zachodzi. I naszym zadaniem jest to, żeby to środowisko naokoło każdej naszej komóreczki w organizmie było jak najlepszej jakości, było jak najczystsze. W jaki sposób możemy to osiągnąć? Odpowiednio się nawadniając. To znaczy, że jeżeli będziemy pili na przykład wodę z cytryną, Zawsze Wam też sugerowałam wodę z Coral Mine. Teraz będę Wam też sugerowała wodę z magicznym proszkiem, naszym nowym magicznym proszkiem, nowym produktem. Ta woda potem dociera do różnych i komórek, i tkanek, ale pamiętajcie o tym, że krew też jest płynna, że limfa też jest płynna. Tam też jest woda potrzebna. I w momencie, w którym komórki się odnawiają, w momencie, w którym wszystkie procesy zachodzą w naszym organizmie, potrzebujemy też wymieniać tą wodę, którą w sobie mamy. I oczywiście w momencie, kiedy trawimy, pokarm też ma w sobie wodę. Zupy mają więcej, dlatego zawsze zachęcam Cię do jedzenia zup. Posiłki stałe, na przykład kanapki, od których Cię odchęcam, mają tej wody znacząco mniej i dlatego musimy więcej pić, jeżeli przyjmujemy tylko i wyłącznie pokarmy stałe, takie suche, jak na przykład pieczywo. I w przewodzie pokarmowym, a szczególnie w jelicie grubym, jest taki moment, kiedy następuje resorpcja. To znaczy, że odciągane są wszystkie płyny, które potem są czyszczone, filtrowane i wracają do krążenia, wracają do użycia. Ale zauważ też, że oddajemy mocz, czyli tej wody również się pozbywamy, usuwając ze swojego organizmu toksyczny mocznik. W organizmie jest tak, że tak jak pożywienie nie wystarcza nam na cały tydzień jeden posiłek, tylko musimy odnawiać te zasoby energetyczne, tak samo musimy odnawiać te zasoby związane z wodą, dlatego że my się po prostu jej pozbywamy. Oddychając, również para wodna zostanie na lusterku, jeżeli na nie chuchniesz. Jeżeli się pocimy, jeżeli są otwarte pory, jeżeli w ogóle skóra oddycha, to ta woda też jest z organizmu usuwana. Dlatego odpowiednie nawodnienie, po pierwsze, przedłuża funkcjonowanie zdrowej komórki, czyli tę komórkę możemy dłużej wykorzystywać, nie będziemy musieli jej zastępować nową, co zaoszczędzi zasoby i energetyczne, i budulcowe, bo nie trzeba jej będzie zbudować od zera. Pamiętajcie, że podstawową budulca wszystkiego są cukry na poziomie mikrobiologicznym. Są cukry, aminokwasy, tłuszcze. To chyba wszystko. Jakbym czegoś zapomniała, to dajcie znać. I jeżeli budujemy nową komóreczkę, jeżeli nowa komórka się rodzi i ona jeszcze jest niespecyficzna, czyli do końca nie wie, jaką funkcję będzie wykonywała, to też jest duży wysiłek dla organizmu. Tak samo jeżeli na przykład po chemioterapii wypadną nam włosy, one się odbudowują, ale one już nigdy nie są tak silne i tak mocne, jak były wcześniej, dlatego że organizm wkłada bardzo dużo energii w to, żeby to odbudować i to są konkretne zasoby. Dlatego dbanie o to, żeby nasza komórka była szczęśliwa, ktoś kiedyś powiedział, nie wiem na ile to prawda, bo ciężko to sprawdzić w realnym świecie, że jeżeli to środowisko naokoło komórki będzie w 100% zdrowe, będzie nietoksyczne, będą tam odpowiednie zasoby, jeżeli chodzi o odżywianie, oddychanie dla komórek, to komórka jest w stanie żyć wiecznie. Że tylko to środowisko naokoło komórki definiuje to, czy komórka będzie w procesie obumierania, trzeba będzie ją zastąpić nową, czy nie.
To jest bardzo ciekawa teza. Ciężko ją sprawdzić w takim życiu prawdziwym, dlatego że to środowisko naokoło zawsze będzie pełne toksycznych metabolitów, dlatego że komórka funkcjonując, tkanki funkcjonując, produkujemy te rzeczy, które organizm musi usuwać, które są dla nas toksyczne. Ale ta toksyczność nie polega na tym, że wybucha bomba atomowa i wszystko nagle jest toksyczne. Ale na przykład właśnie ten mocznik, który jest usuwany z moczem, amoniak, czyli taka bardziej skoncentrowana, uprośćmy tak, bardzo skoncentrowana forma mocznika, to jest coś toksycznego, coś, co nasz organizm chce usunąć. I mimo tego, że mamy to w naszym organizmie i w pewnych sytuacjach, po pewnych konwersjach chemicznych, to jest niezbędne do budowania na przykład błon ścian komórkowych w najróżniejszych komóreczkach, czy w wątrobie, czy w śledzionie, czy w serduszku. To w pewnym momencie, jak to już zostanie zużyte, nasz organizm chce się tego pozbyć, no i taki amoniak jest naprawdę szkodliwy. Dlatego konwertuje to nasz organizm do mocznika i ten mocznik jest usuwany razem z moczem. Dlatego też odpowiednie nawodnienie, picie odpowiedniej ilości płynów to jest sprawa w 100% kluczowa. I na naszym nowym Pau d'Arco, bo Pau d'Arco to takie delikatniejsze w smaku, jest już produkowane i będzie w styczniu u nas, jest na etykiecie napisane, że działanie tego Pau d'Arco jest polepszane, czyli jak gdyby dobremu funkcjonowaniu, czy dobremu przyswajaniu tego Pau d'Arco, czy temu, żeby ono działało jak najlepiej, sprzyja picie ciepłej wody z magicznym proszkiem. Dlatego, że to otoczenie tej komóreczki, która no zasłabła, coś tam się zadziało, jest w słabej kondycji, bardzo wpływa na to, czy ona szybciej dojdzie do zdrowia, czy wolniej. I właśnie różne, powiedziałabym, zachowania związane z nawodnieniem organizmu wpływają na to, czy środowisko wokół komórek będzie alkaliczne, czy będzie kwasowe. I tak jak wiecie, jeżeli środowisko jest alkaliczne, to oznacza takie zdrowe środowisko, ale to nie wszystko, bo tam się tworzy mniej wolnych rodników, tam jeżeli jest stan zapalny, jeżeli jest ból, a ból to jest zawsze wołanie o pomoc i zawsze przy stanie zapalnym jest problem związany z środowiskiem kwasotwórczym. Jeżeli są choroby, jeżeli one się rozwijają, to z reguły mówi się właśnie w tym skrócie myślowym, że mamy zakwaszony organizm. Więc robienie wszystkiego, żeby ten organizm odkwasić, będzie sprzyjało naszemu zdrowiu. Nie tylko profilaktycznie, ale w momencie, kiedy są już jakiekolwiek choroby. Dlatego nazwaliśmy magiczny proszek magicznym proszkiem, bo ciężko było wyodrębnić jakąkolwiek nazwę na ten preparat, która nie ograniczałaby jego działania. To jest magiczny proszek, który likwiduje stany zapalne. To jest magiczny proszek, który sprawia, że to środowisko naokoło każdej komóreczki robi się zdrowe, alkaliczne i sprzyjające jej funkcjonowaniu. To jest magiczny proszek, który działa przeciwbólowo, który działa przeciwbólowo na głowę, ale to też jest magiczny proszek, dzięki któremu my na przykład wyszliśmy z anginy, kiedy był już przepisany antybiotyk.
To jest magiczny proszek, który sprawia, że nawadniamy każdą komórkę. To jest magiczny proszek, który sprawia, że odkwaszamy cały organizm. Także szereg zastosowań tego preparatu jest tak ogromny, no, że musiał mieć jakąś taką odjechaną, magiczną, <laughs> niesprecyzowaną nazwę. Na przykład rozpuszczając go w wodzie możemy zakraplać bolące ucho i przy początkach infekcji, jeżeli chodzi o ucho, nawet u małych dzieci, takie zakraplanie wodą, zwykłą ciepłą wodą i rozpuszczonym magicznym proszkiem w tej wodzie co 15 minut sprawia, że nie rozwija się zapalenie ucha. Magiczny proszek też jest super. Zawsze mnie pytacie, Asia, co dla zwierzaków? Jeżeli zwierzak jest chory, rozpuśćcie magiczny proszek w wodzie, wciągnijcie w strzykawkę i podawajcie bez igły. Naprawdę u zwierząt widać to mega metamorfoza i często po 15-30 minutach u kota, czy psa, czy świnki morskiej, która po prostu już tam nic nie jadła, nic nie piła, ten zwierzak zaczyna się budzić, zaczyna być głodny, zaczyna mieć ochotę na wodę. To jest to metamorfoza niesamowicie. Także jeżeli chodzi o dobre nawodnienie, ono sprzyja rozwojowi różnych chorób. Powiedziałam Wam, że bardzo często problemem z bólem głowy jest to, że słabo się jesteśmy nawodnieni, że wypicie ciepłej wody, właśnie z dodatkiem na przykład magicznego proszku, ten ból głowy jest w stanie zlikwidować. I to też, słuchajcie, przy takich stanach hardkorowo-migrenowych, kiedy na przykład już światło nam przeszkadza. Jeżeli chodzi o nasz magiczny proszek, to jest to świetny antyoksydant dodatkowo, czyli jak gdyby pieczemy wiele pieczeni na jednym ogniu. No i plus to jest super świeża produkcja i ma datę ważności 2 lata, więc można spokojnie się zaopatrzyć na zapas. Jeżeli chodzi o to, co się teraz będzie działo, to przez ten tydzień cały, już zaczęłam wczoraj tak delikatnie, ale jeszcze są święta, więc tak naprawdę delikatnie, będę Was informowała o tym magicznym proszku, o tym, dlaczego to nawodnienie jest takie super ważne, dlaczego to środowisko zasadowe jest tak sprzyjające zdrowemu organizmowi. To wszystko się będzie działo, słuchajcie, do piątku, do 10 stycznia, bo to jest nasza kampania informacyjna na temat nowego produktu i w tym czasie ten magiczny proszek kosztuje 68 zł. Później jego cena leci do 88. Jeżeli chodzi o jego cenę, to <laughs> jest to prawie połowa tego, co można znaleźć na rynku. Najtańszy preparat o analogicznym działaniu widziałam za ponad 100 zł, także naprawdę, naprawdę warto. No i jestem też przeszczęśliwa, bo to jest coś, czego my kupowaliśmy bardzo, bardzo dużo. No jak możemy mieć to w połowie ceny, no to po prostu skaczemy z radości. Jeżeli chodzi o te środowiska alkaliczne zasadowe, to na tym, jak gdyby w tym temacie powstało wiele może niedopowiedzeń, więc jeżeli masz jakiekolwiek pytanie, jeżeli chciałabyś się dowiedzieć czegoś więcej w związku z tym, o czym mówiłam w tym wideo, to zapraszam Cię serdecznie do komentowania. Ja chętnie po tym nagraniu zerknę na te komentarze i będę jeszcze na nie odpowiadała. A dzisiaj życzę Ci już cudownego dnia i zachęcam Cię bardzo serdecznie, żebyś zaopatrzyła się w ten magiczny proszek, dlatego że on uwypukla, jak gdyby jest taką torpedą, o, to jest może dobre porównanie, jest taką torpedą do przyspieszania działania innych suplementów. Czyli jeżeli w trakcie na przykład kuracji odrobaczania i oczyszczania, a wiem, że bardzo dużo osób jest teraz zmotywowanych, żeby poświątecznie zacząć, ja również, jeżeli będziesz brał jakikolwiek preparat, czy pau d'arco, czy przeciwzapalną kurkumę, czy cokolwiek innego, to branie magicznego proszku rano na czczo z ciepłą wodą sprzyja temu, żeby ten preparat, który będziesz potem przyjmowała w ciągu dnia, działał jeszcze silniej, jeszcze więcej z siebie dawał, żebyś mogła wyciągnąć z jego działania jak najwięcej, jak wyciśnięcie cytryny do ostatniej kropelki. Także magiczny proszek jest świetnym dodatkiem do wszystkich kuracji, czy odchudzających, czy oczyszczających, czy przeciwpasożytniczych. Wystarczy wypić profilaktycznie jedną kapsułkę do porannej wody. Najlepiej, żeby była to ciepła woda w temperaturze ciała i wtedy i działanie tych preparatów, które przyjmujesz, i cała kuracja będzie jeszcze bardziej skuteczna. A odnośnie tego, jak ten magiczny proszek dawkować, to pamiętaj, że on działa odkwaszająco, czyli najlepiej nie przyjmować go z posiłkiem, tylko właśnie pomiędzy posiłkami z ciepłą wodą. I postaram się też <laughs> przypominać Ci o tym od czasu do czasu. Jeżeli chodzi o magiczny proszek, to on rozpuszczony w wodzie ma taki bardzo delikatno-siarkowy posmak, ale dzieciaki bez problemu go przyjmują. Z tym też już mamy praktykę, także jest to też coś, jeżeli masz problemy z przemycaniem różnych rzeczy dzieciom. Pamiętaj też proszę o tym, że jeżeli jest zaczerwienione gardło, jeżeli pojawia się coś na migdałkach, to ten magiczny proszek rozpuszczony w wodzie trzeba przyjmować bardzo, bardzo często, na przykład co 15 minut. Nie całą kapsułkę, bo tam jest 400 mg, tak, w naszych kapsułkach jest 400 mg, a na przykład połowę. Połowę rozpuszczoną na łyżeczce, jeżeli ten smak będzie przeszkadzał, to u dzieci można to podać na przykład z miodem. My podawaliśmy z syropem ziół, jest taka mieszanka ziołowa, już nie pamiętam w tym momencie, szwedzkich chyba, ziół szwedzkich. I naprawdę to gardło, słuchajcie, z godziny na godzinę to zaczerwienienie schodziło, kiedy przy samych ziołach szwedzkich przed podaniem magicznego proszku nie było takiego efektu. Także jestem w 100% pewna, że to działanie można jemu przypisać. Ja jestem przeszczęśliwa, że mamy go w sklepie. Bardzo się cieszę, słuchajcie, bo już domykamy ten cykl preparatów, które w sklepie chcę koniecznie mieć i polecam Wam go z całego serca, tym bardziej, że teraz jest 23% taniej aż do piątku, więc można sobie zrobić konkretny zapas. Data ważności to 2 lata. W każdym opakowaniu jest 60 sztuk. Tada! Słuchajcie, ja już kończę. Zerknę potem na pytania, jeżeli jakieś macie, piszcie śmiało. I jeżeli chodzi o pigułki wiedzy, to tematy, które się bardzo często powtarzały, czyli to, o co prosicie, To jest jednak odrobaczanie, czyli będziemy wracać do naszych podstaw i będziemy mówić o tym, z czego się składa odrobaczanie, dlaczego nawodnienie jest takie ważne, o czym mówiłam troszeczkę dzisiaj, o co chodzi z tymi preparatami przeciwpasożytniczymi i co zrobić z dietą, żeby to całe odrobaczanie działało jak najlepiej. Pamiętajcie o dwóch zasadach, o których mówiłam przy odtłuszczaniu wątroby podczas live'u naszego świątecznego z choinką, żeby wyeliminować gluten i żeby codziennie rano jeść pół szklaneczki siemienia lnianego do jakiegoś tam posiłku zalanego ciepłą wodą. I to naprawdę już bardzo fajnie poprawi funkcjonowanie naszego organizmu. Co to jest gluten? To jest głównie pieczywo, makarony. Jeżeli te dwie rzeczy wyeliminujecie z codziennego jedzenia, naprawdę organizm się świetnie wzmocni, świetnie się będzie oczyszczał. Ja pozdrawiam Cię już bardzo serdecznie i do zobaczenia!